Dziś na kanale o technologii telefon, w którym można zmienić wygląd aparatu, czyli Realme G T osiem Pro. I pamiętajcie, że jeżeli już teraz chcecie kupić Realme G T osiem Pro, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Ja Wam powiem, że mam pewien problem z tymi telefonami Realme. Co roku jakiś testuję i co roku jestem troszeczkę rozczarowany, bo mam zbyt duże oczekiwania. Dlaczego? Bo Realme ma generalnie taką politykę, że mówią, my mamy najlepszy procesor, mamy tyle pamięci, mamy ekran tak jasny, mamy to najlepsze, tamto najlepsze. A o reszcie to tak zbytnio nie mówią, ale człowiek, wiecie, wewnętrznie się napala i co roku ja myślę, Jezus Maria, jaki to telefon będzie, konkurencję zamiecie i w ogóle pod każdym względem. A później on przychodzi, no i faktycznie ten procesor jest, ta wydajność jest, materiały nawet są, głośniki, wszystko śmiga, tylko jest jeden słaby element, często bardzo słaby i jest to aparat. To jednak zaczęło się poprawiać od modelu Realme G T siedem Pro, gdzie już ten aparat był naprawdę całkiem niezły, a w modelu Realme G T osiem Pro mamy jeszcze lepszą sytuację, bo te aparaty są już naprawdę całkiem fajne, co nie oznacza, że są absolutnie topowe. Jeżeli szukacie absolutnie topowego urządzenia, jeżeli chodzi o aparaty z tych nowości, no to jednak Vivo X trzysta Ultra. Jak ktoś chce urządzenie o bardziej zbliżonym wyglądzie do tego, no to może Oppo Find X dziewięć Pro, na którego sam się czaję i na którego chyba się przysiądę. A tutaj ten Realme G T osiem Pro, mam wrażenie, że razem z OnePlusem piętnaście się zupełnie zamienili miejscami i w tym momencie Was zapraszam też do naszego filmu na temat OnePlusa piętnaście, bo to jest smartfon bardzo, ale to bardzo podobny do tego Realme pod względem wydajności, pod względem oprogramowania, pod względem możliwości, a główna różnica moim zdaniem to jest właśnie aparat. Bo kiedyś jak się kupowało Realme, to był model głównie do gier, dla graczy. Potrzebuję jak najlepszej wydajności. Zdjęcia nie są dla mnie aż tak istotne. A OnePlusa kupowało się, jeżeli chciało się mieć model, który będzie do wszystkiego, czyli mamy i tę wydajność, i mamy świetny aparat. Nie jest on najlepszy na rynku, ale jest bardzo dobry. Bardzo mało mu do tych absolutnie najlepszych brakuje, więc nawet wymagający użytkownicy mogli być z tych aparatów naprawdę zadowoleni. A teraz widzę, stało się coś odwrotnego. OnePlus został przesunięty troszeczkę niżej, więc OnePlus piętnaście oferuje tę świetną wydajność, ale aparaty są Ok, nie są złe, ale są po prostu ok, a nie super, są gorsze niż w OnePlusie trzynaście. W Realme za to mamy główny aparat praktycznie taki sam jak w OnePlusie piętnaście, a zoom mamy lepszy, ale już ten zoom powoduje, że pod względem fotograficznym ten model stoi wyżej nad OnePlusem i w codziennym użytkowaniu też to widać. Więc w tym roku to Realme jest bliżej tego, żeby kupić go jako telefon do gier, którym można zrobić fajne zdjęcia, a OnePlus stał się tym telefonem głównie do gier. Bo pod względem wydajności naprawdę trudno się tutaj do czegoś przyczepić. To jest naprawdę smartfon z najwyższej półki. Zobaczcie sami zresztą, jakie mamy podzespoły. Snapdragon osiem Elite generacji piątej, dwanaście albo szesnaście gigabajtów ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć albo pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej i to bardzo szybkiej. Więc naprawdę, jeżeli chodzi o możliwości, jest naprawdę ok. Nie mamy tutaj też problemów ze stabilnością. Ja korzystam z trzy D Marka Wildlife Extreme Stress Test i tutaj widzicie rezultaty. Czyli ten wykres jest naprawdę bardzo ładny, taki jak powinien. Na początku mamy wysoką wydajność, a później jest po prostu sztywny. Trzyma się tak jak powinien. Dosyć mocno ta wydajność spada, więc mamy tutaj nie siedemdziesiąt ileś, tylko sześćdziesiąt siedem procent stabilności, ale to jest jak najbardziej wynik dobry, akceptowalny. Ale pokażę Wam, jeżeli nie skasowało mi, co się działo wcześniej, bo wcześniej te rezultaty były zupełnie inne. Kiedy odpalałem ten test, to miałem stabilność na poziomie trzydzieści pięć procent i zobaczcie, jak to tutaj skakało. Po prostu no, to wyglądało jak nóż szalonego rzeźnika. Ta wydajność spadała z siedmiu tysięcy do dwóch i pół tysiąca punktów. Później skakała na chwilę wyżej, spadała niżej. To wyglądało tak, jakby Realme bardzo agresywnie nastawiło po prostu ustawienia tego telefonu, tak żeby on na pewno się nie przegrzał. I powiem Wam, że to było czuć, bo o ile OnePlus piętnaście naprawdę potrafił się rozgrzać chyba do pięćdziesięciu trzech, pięćdziesięciu czterech stopni, no to tutaj te temperatury były po prostu sporo, ale to sporo niższe. Więc było naprawdę ok, bo nawet nie chodzi o to, jaka to była wartość, tylko o to, że ten telefon nie parzył w ręce. I ja w tym momencie się zastanawiam, czy poprawiono tutaj na tyle oprogramowanie, czy na tyle warunki też się zmieniły, bo przez te parę dni jednak zmieniła się pogoda. W domach też mamy minimalnie zimniej przez to, więc albo te wyniki poprawiły się przez aktualizację oprogramowania, tak zakładam, ale może przez to, że ta aura się zmieniła, a może jedno i drugie po trochu.
Nie sposób też narzekać na wyświetlacz sześć przecinek siedemdziesiąt dziewięć cala, sto czterdzieści cztery herce. Rozdzielczość to jest takie grubo ponad Full H D, bo to nie jest Full H D plus, tylko tysiąc czterysta czterdzieści p, jakoś trzy tysiące sto na tysiąc czterysta punktów około, więc ta szczegółowość jest też na odpowiednio dobrym poziomie. I Realme jak to Realme chwali się, że jasność w tym roku to siedem tysięcy nitów. Na oko może i siedem tysięcy, kto wie, ten wie. Ale generalnie powiem Wam, że te wyniki oczywiście są nierealne i Realme ma taką brzydką praktykę, że oni naprawdę do maksa ten ekran żyłują w jednym tylko miejscu, sprawdzają to przez ułamek sekundy. Jeżeli uda się uzyskać taki wynik, to go podają marketingowo, ale w realnym użytkowaniu to absolutnie, absolutnie nie jest możliwe, co nie zmienia faktu, że w codziennym użytkowaniu ten ekran jest odpowiednio jasny, zarówno w taką niezbyt przyjemną pogodę, jak też w warunkach dużo cieplejszych. Wiem o tym, bo ten telefon mam już tak naprawdę od dwóch miesięcy z hakiem. Było o aparatach, było o wydajności, było o kulturze pracy, o ekranie było. No mogę Wam mówić, że głośniki stereo są, mogę Wam mówić, że dobrze jest wykonany, mogę Wam mówić, że mamy czytnik linii papilarnych, który super działa. Wiele rzeczy takich mogę Wam mówić, że mamy pilot na podczerwień też. W Muzeum Gier i Technologii swoją drogą to się przydaje, bo często gubimy od czegoś piloty i nie możemy włączyć starego telewizora. I wtedy ja mówię, a to ja telefonem włączę i bez problemu tym telefonem jestem w stanie jakieś stare telewizory włączyć, ale umówmy się, że to jest raczej niszowe zastosowanie. Chodzi mi o to, że w tym telefonie mamy naprawdę wszystko, czego potrzeba i nie chcę tutaj się powtarzać, bo naprawdę ten model do OnePlusa piętnaście jest bardzo, bardzo podobny i wydaje mi się, że najwięcej osób będzie się zastanawiać, czy kupić tego OnePlusa piętnaście, czy Realme G T osiem Pro, czy jednak Oppo Find X osiem Pro, ale wszystko tutaj oczywiście zależy od ceny, a Realme G T osiem Pro będzie kosztował pięć tysięcy złotych bez złotówki za wersję szesnaście na pięćset dwanaście, albo cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wersję dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. I to są ceny no, dosyć wysokie, musicie przyznać. Ale na start mamy promocję w dół o pięćset złotych, czyli za model szesnaście pięćset dwanaście płacicie cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A za model ten dwanaście na dwieście pięćdziesiąt sześć płacicie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to są już ceny jak najbardziej akceptowalne, ale pamiętajmy, że OnePlus też ma swoje promocje, gdzie jest dodawany na przykład zegarek. Oppo Find X dziewięć Pro, który swoją drogą, jak patrzę teraz, jest niedostępny w Polsce, chyba za dobrze się sprzedawał, to pięć tysięcy pięćset złotych, więc realme stoi tutaj troszeczkę nad OnePlusem i stoi nadal dużo poniżej Oppo. Więc jeżeli możecie wydać dużo pieniędzy i oczekujecie jak najlepszego aparatu, kupujecie Oppo. Jeżeli szukacie jak najlepszego stosunku jakości do ceny, do wydajności i nie zależy Wam przesadnie na e, tych aparatach, no to wybieracie właśnie OnePlusa. A jeżeli chcecie mieć podobny aparat jak w OnePlusie, ale jednak z lepszym zoomem, też z nagrywaniem cztery K i tak dalej, bo to już się robi standard w tej półce cenowej, no to wtedy wybieracie Realme G T osiem Pro i tak wygląda mniej więcej sytuacja. Więc moim zdaniem dla każdego coś miłego, sam bym się zdecydował na Oppo i chyba to zrobię, ale absolutnie rozumiem, jeżeli ktoś wybierze OnePlusa albo Realme, bo jednak tych ludzi, którzy chcą mieć po prostu jak najszybszy procesor, jak najlepszą wydajność, jest naprawdę wielu, chociaż w większości ich nie rozumiem. Ale Realme ma coś jeszcze, czego konkurencja nie ma. I jest to wymienna wyspa aparatu. Nie wiem, czy ona będzie dodana do zestawu, czy nie. U nas akurat dostaliśmy ją w trakcie testów, bo tak jak mówiłem, bardzo długo z tego smartfona korzystałem, więc możemy te śrubki tutaj dwie odkręcić i możemy drugą wyspę aparatów przymocować. Więc mamy tutaj dwie śrubki, je po prostu trzeba odkręcić, kiedy wyspę chcemy zdemontować i dokręcić, tak jak teraz robimy, kiedy chcemy tę wyspę o, o, zamontować. I już właśnie, jeszcze tutaj dokręcimy, wyspę mamy zamontowaną, więc telefon wygląda zupełnie inaczej. Ja mam tutaj też dwa różne etui, ale jeżeli kupicie standardowego Realme G T osiem Pro, czy to w wersji dwanaście czy szesnaście, no to dodatkowe wyspy będziecie musieli sobie dokupić. A jeżeli wybierzecie kosztującą pięć i pół tysiąca złotych edycję Aston Martin, taką już no stylizowaną, ładną i w ogóle kolekcjonerską, można powiedzieć, to tam obie wyspy będą dodane do zestawu, a do tego ma się pojawiać też mnóstwo różnego rodzaju wysp, nawet pasujących do danego kraju, bo Realme pokazało, że ma wyspę w kształcie pieroga.
Ma wyspę w kształcie malucha i tak dalej. Całą kolekcję tych wysp pokazało, więc to będzie kolejna opcja personalizacji i to jest coś, co może ten telefon faktycznie wyróżniać. Chociaż ja Wam prywatnie powiem, że znalazłem zupełnie inne zastosowanie tego, że wyspa jest wymienna, a mianowicie żonę tym denerwuję. Chodziłem właśnie z taką okrągłą wyspą, cały czas miałem. Później jak dotarła do mnie ta prostokątna wyspa, to sobie zmieniłem na tą i etui zmieniłem. Widzicie, że bardzo podobne, te trochę brudniejsze, bo dłużej używane. I później po prostu używałem tego telefonu. Nic nie robiłem. Nagle żona mnie pyta któregoś dnia, że no ale ten aparat to chyba był okrągły. Ja patrzę na nią, jak był okrągły? To oszalałaś czy coś? Nie wiem, co, już z głową coś nie tak. Jak, jak miał być okrągły, jak jest ten? No widzisz, że cały czas z tego samego korzystam. I ona, a może faktycznie, nie wiem. I za trzy dni zmieniacie na kwadratową i cały czas mówicie, że ta wyspa była cały czas właśnie taka, jak jest teraz. I to jest genialny sposób, żeby wyprowadzić kogoś z równowagi. Kolejna rzecz, którą uwielbiam w Realme G T osiem Pro, to jest akumulator, ale to samo uwielbiam i w OnePlusie, i w Oppo, w większości nowych modeli z grupy B B K, bo mamy tutaj akumulator siedem tysięcy miliamperogodzin i ładowanie sto dwudziestowatowe. Czyli mamy ogromny akumulator, który starczy na luzie na dwa dni, a wielu osobom pewnie i na trzy, który ładuje się w mgnieniu oka. Ja akurat, jak wiecie, bardzo intensywnie korzystam z tego telefonu, więc to jest po prostu smartfon, który jestem w stanie rozładować w jeden calutki dzień, a to zdarza się bardzo, bardzo rzadko. A kiedy już jest bliski rozładowania, kiedy ma te dwadzieścia, trzydzieści, a niekiedy i czterdzieści procent, bo ja wolę być przezorny, ale ubezpieczony, no to po prostu podłączam ładowarkę, zostawiam ten telefon na kilkanaście, kilkadziesiąt minut i mam mnóstwo energii, mam ogromny zapas, więc to też jest zdecydowanie, zdecydowanie na plus. Super, że chińscy producenci korzystają z tych baterii węglowo-krzemowych, wprowadzają te szybkie ładowania, co widzimy w Oppo A sześć Pro na przykład, kosztującym tysiąc złotych, tam mamy już ładowanie osiemdziesięciowatowe, więc super, że to jest w coraz większej liczbie telefonów, bo to jest rozwiązanie, które jest faktycznie użyteczne i przydatne. Czekam, kiedy Samsung i Apple w końcu zaczną to stosować. No i co, nie będę chyba przedłużał, bo o najważniejszym mówiłem. Nie chcę się powtarzać, nie chcę przedłużać właśnie, a ten Realme G T osiem Pro to jest bardzo podobny telefon do OnePlusa piętnaście, którego wcześniej już testowaliśmy, więc ja ten smartfon generalnie polecam, tylko polecam go osobom, które wiedzą, co kupują, czyli kupują takiego OnePlusa piętnaście z trochę lepszym aparatem, z opcją wymiany wyspy, a poza tym mamy tutaj naprawdę praktycznie te same rozwiązania, bo i ładowanie sto dwudziestowatowe, I ogromny akumulator siedem tysięcy miliamperogodzin, który bez problemu starczy na dwa dni pracy na luzie, jak nie na trzy. Do tego mamy wszystkie te normy wodoszczelności, bardzo ładny, jasny ekran, topową wydajność, więc naprawdę trudno tutaj na coś narzekać, jeżeli chodzi o ten smartfon i co tu dużo mówić, gorąco polecam, ale chyba w tej ofercie premierowej, kiedy ten smartfon będzie kosztował pięćset złotych mniej, no bo w tej standardowej cenie to zwłaszcza ta wyższa wersja już pojawia się zbyt blisko Oppo Find X dziewięć Pro, czyli modelu, który też jest i do OnePlusa, i do Realme bardzo podobny, ale jednak ma zdecydowanie lepszy aparat. Więc Realme G T osiem Pro jak najbardziej polecam, tylko trzeba wiedzieć, co się wybiera. Czy dla Was jest OnePlus, czy Realme, czy bardziej Oppo. Trzeba kupować świadomie. O tym zawsze pamiętajcie. I tak ogólnie, no, telefon naprawdę świetny, nic tutaj nie brakuje, więc jeżeli chcecie go kupić, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A na koniec proszę Was standardowo o łapki w górę, o subskrypcję, o dzwoneczek i do tego mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Więc dzisiejszym hasłem będzie ósemka, albo nie, ósma bila, bo Realme wysłało nam taką paczkę ostatnio i tam z jakiegoś powodu była taka czarna bila z napisem osiem, zrobiona z klocków i już złożona. Więc to w jakiś sposób nawiązuje do Realme G T osiem Pro. W jaki? Absolutnie nie wiem, ale niech będzie właśnie to dzisiejsze hasło. Ósma bila wpisujecie, jeżeli ten cały film obejrzeliście od początku do końca, przez ten cały czas byliście z nami. A poza tym już tak na koniec zapraszam Was do kolejnych filmów tutaj na kanale o technologii, także na kanale o domu, do słuchania podcastu o technologii, no i do odwiedzania Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, gdzie nagrywaliśmy ten odcinek.